Dzień dobry. Druga część naszej próbnej matury, w której zaznajomimy się z, z zadaniami od dziewięć do, do szesnastu. No i rozpoczynamy od zadania numer dziewięć. Poniżej przedstawiono fotografię wybranych ciał niebieskich w Układzie Słonecznym. Literą A oznaczono planetę o największej średnicy spośród planet Układu Słonecznego, B jeden z obiektów w pasie Kuipera, a C planetę o największej średniej temperaturze powierzchni w, w Układzie Słonecznym. No to teraz jakie to są planety? Musimy się nad tym zastanowić, rozważyć. No i tak, to jest ta pierwsza planeta, to Jowisz. Myślę, że ją rozpoznajecie nawet bez, bez opisu, byście się zorientowali, że jest to Jowisz. On ma to charakterystyczny tutaj taki wir powietrza, który jest dla niego bardzo, bardzo charakterystyczny. Ta druga, słuchajcie, to jest planeta położona w pasie Kuipera, który leży bardzo na, na zewnątrz, poza układami, tymi olbrzym, poza planetami olbrzymimi, olbrzymimi, czyli Jowisz, Saturn, Uran, Neptun, to są te planety olbrzymie i pas Kuipera leży poza nimi, no i to jest Pluton. Kolejna planeta to ta najcieplejsza, to Wenus. I ponieważ może to być mylące, ponieważ najbliżej Słońca leży Merkury, to on powinien być najcieplejszy. Im bliżej Słońca, tym cieplej, ale Merkury praktycznie nie ma atmosfery, natomiast Wenus jest tą planetą najcieplejszą. No i teraz spośród ciał niebieskich przedstawionych na fotografii najdłuższym czasem obiegu wokół Słońca charakteryzuje się ciało niebieskie oznaczone literą A, a najkrótszym B. Najdłuższy czas obiegu ma Pluton, bo on jest najdalej od Słońca odsunięty, w związku z tym na tej swojej orbicie krąży najdłużej, czyli jest to informacja fałszywa. Spośród ciał niebieskich przedstawionych na fotografiach obserwuje się z Ziemi przejście na tle tarczy Słońca tylko ciała niebieskiego oznaczono literką C. No tak, to jest prawda. A teraz dlaczego to jest prawda? Jeżeli sobie wyobrazimy, że tutaj gdzieś mamy Słońce, ja tak szybciutko zrobię taki rysunek poglądowy, żebyśmy to rozumieli. I teraz y, planety leżą w, w pewnej, no, w ściśle określonej kolejności od Słońca. To Słońce jakieś takie nieregularne mi wyszło, ale niech sobie tak zostanie. Czyli będziemy mieć, no powiedzmy tam, na taki kolor zaznaczymy sobie Wenus. Trochę tutaj zrobimy, o. To teraz Słońce, dobra, Słońce zrobimy sobie takie, tu o, na żółto. I teraz będą mniejsze, czyli zrobimy sobie teraz Wenus, Ziemia, to niebieska planeta Ziemia, to niech będzie na Ziemia. Następnie będziemy mieć Jowisz, gdzieś tam jakimś kolorem sobie zaznaczymy Jowisz.
I ostatni Pluton jakimś tam kolorem, nie wiem, takim oto. Tu nieważna jest wielkość tych planet, ani no to nie jest rzeczywista odległość tych planet od Słońca, bo to nie o to tutaj chodzi, tylko chodzi o to, że nie ma innej możliwości jak taka, że jeżeli coś ma nam przesłaniać z Ziemi patrząc tarczę Słońca, to to może być tylko Wenus, bo nigdy te dwie planety nie ustawią się między Ziemią i Słońcem. A więc tutaj mamy fałsz, a w drugim odpowiedzi, a w drugim pytaniu mamy prawdę. Czyli tylko i wyłącznie Wenus może być może stanąć między Ziemią i Słońcem, przesłaniając jej fragment. Zadanie numer dziesięć. Na mapie przedstawiono położenie międzyzwrotnikowej strefy zbieżności w styczniu i w lipcu. Cóż to takiego? Które stwierdzenie, yy, które stwierdzenie odnoszące się do międzyzwrotnikowej strefy zbieżności jest prawdziwe? Wybierz właściwą odpowiedź z podanych. Wzdłuż tej strefy opady atmosferyczne są mniejsze niż w strefach położonych na północ i na południe. Słuchajcie, to te na czerwono i na niebiesko zaznaczone są linie strefy zbieżności pasatów. Ja wrzucę tutaj do opisu tego filmu link, w którym jest film dotyczący cyrkulacji pasatowej. Kto nie pamięta, to sobie ten film obejrzy, tam poświęci piętnaście minut, żeby przypomnieć sobie o tym, czym, czym są pasaty. I ta linia zbieżności pasatów przesuwa się w ciągu roku, bo my generalnie uczymy się na lekcjach, że ona jest na równiku, ale to jest niezwykle rzadka sytuacja, żeby ona była dokładnie na równiku. Ona przesuwa się w czasie naszego lata na północ, czyli to jest ta czerwona linia i to jest maksymalny zasięg tej, tej linii, i na południe, na południe w styczniu, i to jest też maksymalny zasięg tej linii, która tutaj w styczniu sobie sięga dotąd. No i teraz wzdłuż tej linii opady atmosferyczne są mniejsze w strefach położonych na północ i na południe od, od tej właśnie linii. Opady atmosferyczne są mniejsze w strefach położonych na północ i na południe od tej linii. Wzdłuż tej, no nie jest to prawda, bo, no bo klimat, bo klimat na, na przykład monsunowy charakteryzuje się tym, że opady, opady są bardzo wysokie tutaj. W styczniu ta linia przebiega nad zimnymi prądami oceanicznymi płynącymi po zachodniej stronie kontynentu. Widzimy, że ta linia w styczniu w ogóle nie przebiega nad oceanami, więc to też jest zdanie fałszywe. Wzdłuż tej linii przebiega strefa wysokiego ciśnienia, w której zachodzi osiadanie powietrza atmosferycznego. To nieprawda, ta strefa przebiega na szerokości geograficznej około trzydziestu stopni, zarówno północnej, jak i południowej. W klimacie podrównikowym położenie tej strefy wyznacza granicę występowania pory deszczowej i suchej. No i to jest prawda, bo tu występuje klimat podrównikowy, na przykład w Afryce, w którym występuje pora deszczowa i sucha. Czyli właściwie jest, właściwie jest tutaj odpowiedź D, którą to odpowiedź należy zgodnie tutaj z instrukcją tej matury zaznaczyć na karcie odpowiedzi.
Dobrze, to teraz rozstrzygnij zadanie dziesiąte. Jak widzicie, to jest dziesiąte zadanie, składa się z, z dwóch takich podzadań, podpunktów, tak to nazwijmy. W sumie za to zadanie można uzyskać, jak widzicie, punktów dwa. No tutaj jest jasne, zaznaczamy tylko jedną odpowiedź, więc punkt jest oczywisty. Rozstrzygnij, jaki rodzaj ośrodka barycznego wyższy niż, niż czy wyższy występuje nad Półwyspem Indochińskim w lipcu, a następnie wyjaśnij, dlaczego w półroczu ciepłym w tym regionie świata tworzy się ten rodzaj, yy, ten ośrodek baryczny. No to słuchajcie, musimy najpierw rozstrzygnąć, gdzie jest Półwysep Indochiński. Czy wiemy, czy nie wiemy. No jeżeli nie wiemy, no to nawet można tutaj sobie, że tak powiem, wykompacypować, że skoro tutaj, tutaj są Indie, tutaj są Chiny, no to Półwysep Indochiński musi być gdzieś tutaj. No i tak jest. Tutaj jest jego przedłużenie, to jest Półwysep Malajski. I o ten półwysep tutaj się pytają. No i teraz jaki to jest układ baryczny? Zobaczmy, wróćmy do tego pytania. Jaki jest tutaj układ baryczny w lipcu, czyli w czasie lata? W czasie lata to jest znowu cyrkulacja monsunowa. Też jest film o cyrkulacji monsunowej i zachęcam, żeby go obejrzeć, jeżeli ktoś nie pamięta, jak ta cyrkulacja monsunowa się odbywa. I w czasie... No dobra, to teraz przejdźmy do tego lata, bo monsun jest uzależniony od tego, co tutaj powstanie. W czasie lata ląd nagrzewa się szybciej niż morze. Morze, czy w ogóle woda charakteryzuje się większą taką pojemnością cieplną, czyli ona dłużej się nagrzewa, ale też dłużej to ciepło oddaje. Natomiast ląd ma małą pojemność cieplną, w związku z tym bardzo szybko się nagrzewa i bardzo szybko też to ciepło oddaje. W związku z tym latem, jak słońce tutaj świeci, jest bardzo gorąco, to ląd nagrzewa się szybciej od wody, jest od niego dużo, dużo cieplejszy, a skoro ląd jest cieplejszy, to ciepłe powietrze nad lądem unosi się do góry i powstaje niż. Czyli tutaj należy wpisać niż. Spróbujemy to sobie wpisać tutaj, niż. Już chwilkę. Niż. No i teraz wyjaśnienie. Dlaczego? No to już nie będę tutaj pisał, bo przed chwilą powiedziałem, to dlatego, że właśnie to gorące powietrze, które w czasie lata się nagrzewa szybciej nad lądem niż nad morzem, unosi się do góry. No i mniej więcej takie wyjaśnienie tutaj powinno się, powinno się pojawić, a skoro to powietrze unosi się do góry, to znaczy, że ciśnienie jest niższe, bo słup powietrza, który nad nami się, nad nami cały czas, no nad naszymi głowami trzymamy, że tak powiem, ten słup powietrza, który wynika z, z tego, że atmosfera waży, po prostu powietrze atmosferyczne waży, to ten słup powietrza nad naszymi głowami unosi się do góry. A jak unosi się do góry, to jest lżejszy. Gdyby opadał w dół, to byłby cięższy, a jak jest lżejszy, to jest niż. No i tego typu wyjaśnienie powinno tutaj się pojawić. Następne zadanie dotyczy prądów morskich. Trochę tutaj o, sobie zmniejszymy, żebyśmy widzieli wszystko, bo będzie nam tutaj cały rysunek potrzebny do wyjaśnienia. I co mamy tutaj? Na mapie oznaczono stacje meteorologiczne położone na wybrzeżach Oceanu Spokojnego. W tabeli przedstawiono dane klimatyczne z trzech, trzech, z trzech z nich. No, czyli oczywiście jest tradycyjny układ, że, że moi drodzy, mamy, mamy tak cztery stacje, a trzy z nich musimy wykorzystać. Ale wbrew pozorom to zadanie wcale nie jest takie trudne. No i teraz zobaczmy. Uzupełnij tabelę, wpisz w puste komórki numery, tabeli numery, którymi oznaczono właściwe stacje meteorologiczne wybrane spośród podanych na mapie. Za, jak się za to zabrać? No słuchajcie, mamy tutaj, jak widzicie, temperatury opady, mamy tutaj to opisane, temperatury opady dla każdej stacji opisane. Mamy wybrzeża Oceanu Spokojnego na różnych kontynentach, na czterech różnych kontynentach. No i zobaczcie, i mamy na przykład sumy, roczne sumy opadów. Jedno, drugie i trzecie. No i teraz y, widzimy, że w dwóch stacjach sumy opadów są wysokie, a na jednej są niskie. Kluczem do tego wszystkiego jest przypomnienie sobie, jak wyglądają prądy morskie. Też, jeżeli ktoś nie pamięta, jak, jak te prądy morskie się kształtują, to też zapraszam do moich filmów tam, gdzie, y, gdzie te, te prądy morskie są wyjaśnione. Tu mniej więcej przebiega równik. No i tutaj sobie płynie prąd ciepły Oyashio. Tutaj sobie płynie prąd ciepły wschodnioaustralijski. Natomiast tutaj płyną prądy zimne, prąd odpowiednio kalifornijski, no mniej więcej tak, i ten najzimniejszy prąd peruwiański tutaj sobie płynie. I już jesteśmy w domu. Jeżeli ktoś wie, czym charakteryzuje się prąd ciepły, to już będzie wiedział, na czym ta zabawa polega. A prąd ciepły charakteryzuje się wysokimi sumami opadów i tym, że przynosi on ciepło, czyli podnosi temperaturę. Dokładnie odwrotne cechy przynosi prąd zimny, bo prąd zimny powoduje brak opadów, czyli suszę, no oraz powoduje też chłodno, zimno, że no napiszę chłodno, bo to niekoniecznie, że od razu tam chłodno, że od razu kurtki zimowe trzeba ubierać, ale jest na pewno obniżenie temperatury. No i tu już wtedy wiemy, że na pewno ta stacja u góry zaznaczona będzie dotyczyła tych miejsc, gdzie płyną zimne prądy morskie, bo opady roczne są niskie. No to teraz zobaczmy, czy to będzie trójka, czy czwórka, bo to musimy rozważyć. Po czym się tutaj zorientować? Zobaczcie, Skoro tutaj mniej więcej przebiega równik, tak mniej więcej, to my widzimy, że na półkuli północnej, może tak zacznę od tego, że najwyższa temperatura jest notowana w lipcu, czyli w lipcu jest tutaj lato, a to jest charakterystyczne dla, pół, dla półkuli północnej, czyli tutaj trzeba wpisać trójkę. No i teraz pozostała nam jedynka i dwójka, bo wiadomo, że czwórka nie będzie tu wykorzystana, bo w pozostałych dwóch yy, yy, tych punktach pomiarowych opady są bardzo wysokie. No i ja już myślę, że, że się orientujecie. Spójrzmy, gdzie są najwyższe temperatury w tym tutaj, w tym tutaj miejscu pomiarowym i widzimy, że najwyższe temperatury dotyczą stycznia i lutego, a więc jest to odwrócenie sytuacji, jest to półkula południowa, czyli jest to dwójeczkę tu wpisujemy. No i jak się domyślacie, tutaj najwyższe temperatury notujemy w lipcu, idealnie to nam pasuje, a więc będzie to jedynka, trzy, dwa, jeden. Zobaczmy, mamy zadanie za dwa punkty, czyli dwie dobrze wypełnione cyfry dają nam jeden punkt, trzy dobrze wypełnione punkty, yy, yy, cyfry dają nam trzy punkty. Zadanie dwunaste. Na wykresie przedstawiono y, dwa przykłady dobowego przebiegu temperatury powietrza w jednej ze stacji meteorologicznych podczas pogody bezchmurnej i podczas pogody pochmurnej. Nie musimy wiedzieć, gdzie jest ta stacja meteorologiczna, nie ma to żadnego znaczenia, no bo znaczenie ma to, żebyśmy wiedzieli, dlaczego w czasie, w czasie bezchmurnej pogody amplituda temperatur jest wysoka. Widzicie to tutaj, a dlaczego w czasie pochmurnej pogody amplituda jest mniejsza. Zobaczcie, ona wynosi tutaj od piętnastu do osiemnastu stopni, czy tam trzy stopnie Celsjusza z kawałkiem, a tutaj od jedenastu do dwudziestu jeden, a więc dziesięć stopni Celsjusza przy pogodzie bezchmurnej. Czyli amplituda tutaj jest wysoka, amplituda, a tutaj amplituda tych jest niska. No i teraz y, pytanie pozostaje, dlaczego tak jest? Słuchajcie, w modelu odpowiedzi y, autorzy tego pytania oczekują, że odpowiecie na nie, na nie y, podając argument dotyczący istnienia zachmurzenia w ciągu dnia i w nocy oraz braku zachmurzenia w ciągu dnia i nocy. Bo zobaczcie, zadanie jest za dwa punkty, czyli wszystkie te elementy trzeba ująć. A więc, jeżeli jest zachmurzenie, to w ciągu nocy powietrze, wtedy działa ten efekt cieplarniany i powietrze ciepłe pozostaje przy powierzchni Ziemi, natomiast w ciągu dnia chmury powodują, że ono w mniejszym stopniu się nagrzewa. No i to jest już jedna część odpowiedzi. Druga. W czasie noc, w czasie, gdy nie ma chmur, nocą ciepło od powierzchni Ziemi jest wypromieniowywane, w związku z tym robi się chłodno, natomiast w ciągu dnia brak chmur powoduje, że powierzchnia Ziemi się ogrzewa yy, bardzo szybko, no i amplituda temperatur w związku z tym jest wysoka. I to jest taka kompletna odpowiedź na to właśnie zadanie.
Zadanie trzynaste. Tu też zobaczcie, że jest dużo miejsca na opis, a gdybyście z opisem tutaj się nie zmieścili, to możecie napisać dokończenie w brudnopisie, no i wtedy w brudnopisie musicie zaznaczyć, że dokończenie odpowiedzi na zadanie numer dwanaście znajduje się tu i tam i wtedy egzaminator jest zobowiązany, jak tak napiszecie, że dokończenie w brudnopisie, ma obowiązek do tego brudnopisu zajrzeć. Jedziemy dalej. Na zdjęciu satelitarnym przedstawiono fragment niziny wschodnioeuropejskiej, wielka to nizina jest, wraz z niziną nadkaspijską. Uzupełnij zdania, wpisując luki właściwe określenia wybrane spośród podanych w nawiasach. Dorzecze Wołgi należy do zlewiska Oceanu Atlantyckiego czy obszaru bezodpływowego. No to słuchajcie, jeżeli znamy trochę mapę i orientujemy się, dokąd uchodzi Wołga, no to wszystko już wiemy, bo Wołga uchodzi do Morza Kaspijskiego, który de facto morzem nie jest. Ono jest jeziorem. No i skoro jest jeziorem, z którego nie wypływa żadna rzeka, bo to też jest ważne, nie każde jezioro jest jeziorem bezodpływowym, a jezioro Kaspijskie takim, czy Morze Kaspijskie takim właśnie jest. Czyli Wołga należy do obszaru bezodpływowego, tu należy to wpisać. Oczywiście ja tutaj sobie podkreślam. Najniższy punkt profilu podłużnego Wołgi jest położony poniżej czy powyżej powierzchni Wszechoceanu. No ten najniżej położony punkt to jest ujście Wołgi, więc mniej więcej tu, ja może innym kolorem zaznaczę, żeby to było w ogóle coś widać, ale ten inny kolor nie chce mi się tutaj znaczyć. Może tak. Już wiem. O, dobra. I tu będziemy widzieli. O, to jest mniej więcej tutaj ten punkt ujścia. No i też, słuchajcie, bo to jest znajomość mapy. Ci, którzy tutaj dobrze opanowali mapę Europy i innych kontynentów, czy to wiedzą o tym, że Morze Kaspijskie ma tą linię brzegową położoną poniżej poziomu morza, to jest minus dwadzieścia osiem metrów, czyli jest ona położona poniżej poziomu powierzchni Wszechoceanu. Powierzchnia Wszechoceanu ma poziom zero metrów nad poziomem morza, czyli zero absolutne, zero bezwzględne. Ujście Wołgi do Morza Kaspijskiego jest obszarem, w którym dominują procesy rzecznej akumulacji czy erozji. No słuchajcie, ponieważ rzeka Wołga buduje deltę, którą tutaj widzicie, no to delta jest efektem akumulacji. Poza tym wpływa do zbiornika wodnego, w którym nie ma prądów morskich, jest no, w miarę płytkie, więc ono spełnia wymogi właśnie tej akumulacyjnej działalności rzeki. Erozja występuje wtedy, kiedy mamy ujście lejkowe, czyli estuarium. Na wykresie przedstawiono trzynaste zadanie, podpunkt B, czyli drugie. Na wykresie przedstawiono średnie miesięczne przepływy Wołgi w pobliżu Wołgogradu. No i tutaj, jak wiecie, dosyć dużo, dosyć poważny problem sprawiła odpowiedź na to pytanie. Wyjaśnię, dlaczego Wołga charakteryzuje się występowanie, występowaniem niżówki zimą, czyli dlaczego zimą są przepływy takie, tutaj widzicie, małe. Dlaczego te przepływy są takie małe? Ponieważ zimą w, w dorzeczu Wołgi pada śnieg, a jak pada śnieg, to to jest czasowa retencja wody, zatrzymanie, retencja to jest zatrzymanie wody w, w obiegu czasowe.
No i ten śnieg topnieje dopiero na wiosnę. I wtedy zobaczcie, na wiosnę, kwiecień, maj, przepływ w Wołdze jest największy. Nie dość, że topnieją lody w rzece, to jeszcze do tego topnieje śnieg i z tego śniegu właśnie tak dużo wody dostaje się do tej rzeki. Argumenty dotyczące tego, że woda zamarza w rzece, nie są tutaj właściwe. To, to nie, nie, nie o ten argument tutaj chodzi. Zadanie czternaste. Na blok diagramie przedstawiono przykładową sytuację hydrogeologiczną. No blok diagram to jest po prostu rysunek taki a la trzy D. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. Wybierz P, jeżeli jest prawdziwe, F, jeżeli fałszywe. Na rysunku przedstawiono źródła warstwowe. No tak, bo czy, czy, to jest, czy to jest tutaj źródło warstwowe? Tak, no bo ono wypływa z tej warstwy wodonośnej. Te, te trójkąty oznaczają zwierciadło wód podziemnych. Tak się je oznacza na mapach hydrogeologicznych czy na przekrojach hydrogeologicznych i to jest prawda. Natomiast drugie, rzeka przedstawiona na rysunku jest zasilana przez dwa poziomy wodonośne. No tak, tu jest jeden poziom wodonośny, a tu jest drugi poziom wodonośny. To są te takie niebieskawe. No i to też jest prawda, czyli to jest taki rzadki przypadek, kiedy mamy dwie odpowiedzi prawidłowe tutaj, a więc tak dosyć nietypowo. Zadanie piętnaste. Na mapie przedstawiono epicentra trzęsień ziemi o sile równej lub wyższej sześć stopni w skali Richtera, czyli przypomnę, to jest katastrofalne trzęsienie ziemi, które wystąpiły w latach od tysiąc dziewięćsetnego do dwa tysiące siedemnastego roku. No i widzimy, gdzie one tutaj występują. Rozstrzygnij, która strefa ryftu czy subdukcji charakteryzuje się silniejszymi trzęsieniami ziemi, a następnie przedstaw procesy tektoniczne zachodzące w tej strefie. Oczywiście jest to strefa subdukcji, czyli tu musimy wpisać, że to jest strefa sub-, subdukcji, tu zachodzą te trzęsienia ziemi subdukcji, strefa subdukcji. No i teraz jaki to jest proces? Jaki tutaj mamy proces? Słuchajcie, proces polega na tym, że w, w, tym, tym, w tej subdukcji zderzają się ze sobą płyty. Jedna płyta to jest kontynentalna, druga oceaniczna, bo to jest klasyczna subdukcja. I w wyniku y, tego zderzania się tych płyt, jedna płyta chowając się pod drugą, a dokładnie chowa się płyta, ja tak dopowiadam tutaj, nie trzeba tego wszystkiego pisać w odpowiedzi, y, czyli chowa się zawsze płyta oceaniczna pod płytę kontynentalną, kontynentalna jest lżejsza, oceaniczna jest cięższa i w wyniku tarcia tych płyt y, powstają trzęsienia ziemi. No to jest jedno, oczywiście można to w zupełnie inne słowa ubrać, ale taki jest sens tego, że właśnie w wyniku tego tarcia płyt powstają trzęsienia ziemi o bardzo dużej sile. I zadanie numer szesnaście. No, taką mapkę tutaj sobie w trzeciej klasie na jednej z pierwszych lekcji analizowaliśmy i na mapie przedstawiono jednostki tektoniczne Polski, które myślę doskonale pamiętacie z lekcji. No i teraz uporządkuj jednostki tektoniczne Polski od najstarszej do najmłodszej, wpisz litery w puste kratki we właściwej kolejności. No i mamy Nazwy jednostek, wał środkowopolski, który wał kujawsko-pomorski, on się nazywał na naszych lekcjach. No niestety tutaj akurat dano mapkę taką trochę inną niż jest w podręczniku, ale myślę, że każdy z maturzystów, czy tych, którzy pisali maturę próbną, zorientował się, że to jest ta sama jednostka geologiczna, monoklina przedsudecka, no to ona tak samo w podręczniku jest, zapadlisko przedkarpackie tutaj i Platforma Wschodnioeuropejska. Która z nich jest najstarsza? No, ja jestem przekonany, że wiecie, która jest najstarsza, bo najstarszą jest y, Platforma Wschodnioeuropejska. Po prostu ona jest najstarsza, wynika to, wynika to y, z wieku, bo to jest prekambr, czyli pierwsza jest Platforma Wschodnioeuropejska, czyli literka D. Druga, która jest, może też, możemy też uzupełnić, która jest najmłodsza. Najmłodszym jest zapadlisko przedkarpackie, bo ono powstało w, w kenozoiku, czyli w najmłodszej erze geologicznej, a więc na pewno, skoro jest najmłodsza, no to mamy tutaj już taką, taką jasność C, że jest najmłodsza, no i pozostaje nam tylko jedna literka B, czyli kolejność jest D, B, A, C. Myślę, że wszystko jest tutaj jasne z, z tych zadań. No, no więc na tym kończymy i tam jak przy czasie oczywiście nagram kolejny filmik dotyczący kolejnych, wyjaśnienia kolejnych zadań maturalnych. Także tutaj to byłoby na tyle.